Uroczystości tradycyjnie rozpoczęły się od mszy świętej w kościele świętego Jana oraz złożenia wieńców pod pamiątkową tablicą. Na uroczystościach nie zabrakło też tych, którzy na Kresach się urodzili i byli świadkami mordów dokonywanych przez organizacje ukraińskich nacjonalistów.
Oglądałem skutki i byłem świadkiem zdarzeń w tamtych czasach. I żyję dzięki temu, że mama mnie osłoniła w czasie ucieczki własnym ciałem. Niestety mama nie żyła. Ja zostałem sam.
Takich tragicznych historii jest niestety wiele. Uczestnicy Dnia Pamięci mogli także obejrzeć film dokumentalny przygotowany przez naszą telewizję oraz wysłuchać historyków zajmujących się tą problematyką. Mówiono między innymi o tym, jak poszukuje się prawdy o tamtych bolesnych wydarzeniach w archiwach.
W czasach sowieckich było bardzo trudno. Trzeba było przełamać najpierw opór różnych takich irracjonalnych przeszkód. To znaczy tamci ludzie w służbach archiwalnych obawiali się metod naszych i celów, do czego mają te materiały służyć. Poza tym wszystko było zamknięte. Było to objęte te, te, taką klauzulą tajności. Były tak zwane specfondy, niedostępne do badań, które obejmowano wszystkie materiały dotyczące tradycji polskiej, kultury polskiej międzywojnia. Więc wtedy było bardzo trudno. Kiedy powstała Ukraina, trochę sytuacja się zmieniła, chociaż po odwilży początkowej znowu niektóre materiały zostały objęte tą klauzulą tajności.
W czasie mordowania słyszeliśmy krzyk mamy, która kątem oka musiała widzieć mordowanie dziadka, babci i ojca. Po upływie jakiegoś czasu odzyskałem przytomność. Lila, młodsza siostra, wstała i pomogła wstać mnie. Widok, który naszym oczom ukazał się, był straszny. Nie do objęcia umysłem ludzkim, tym bardziej umysłem dziecięcym.
Strona ukraińska ma problem z rozliczeniem się z tych tragicznych wydarzeń. Jednak w miniony weekend prezydent Ukrainy złożył kwiaty pod pomnikiem rzezi wołyńskiej w Warszawie.
Prezydent no, wykonał gest, a, a z drugiej strony przecież nie, nie uczynił niczego, żeby się wycofać z banderyzmu, z, apol- z apologetyki banderyzmu, a wręcz przeciwnie, trzy dni temu przecież przyjęto e, uchwałę Rady Miasta Kijowa, żeby jedną z najważniejszych ulic nazwać ulicą Bandery. Więc jest ogromny rozziew między gestami, e, które są trochę pozoracją, e, a rzeczywistością.
Uroczystości w Legnicy z roku na rok są coraz większe i zyskują coraz więcej sprzymierzeńców.
Widać wyraźny postęp, bo przede wszystkim znacznie liczniej interesują się przeciętni mieszkańcy, ponadto różnego rodzaju stowarzyszenia, czy też chociażby samorządowcy. Sama obecność chociażby tak liczna W kościele, jak również podczas tej oficjalnej uroczystości świadczy o tym, że zainteresowanie tą tematyką jest dużo większe.
Uczestnicy Dnia Pamięci życzą sobie, aby w końcu polski parlament jedenastego lipca oficjalnie ogłosił Dniem Pamięci Banderowskiego Ludobójstwa.